Cześć, witam wszystkich. Dawno was nie słyszałem. Słuchajcie, jest tu taki fajny filmik. Z partyzanta trochę kręcę w samochodzie na kolanie. Słuchajcie. <clears throat> Jedzie sobie ekipa Insignią. Wariaci, powiedzmy, jadą sobie golfem. I teraz tak, cztery, no wariat to wariat, wiadomo, nie? Jedni lubią wariatów, drudzy nie lubią, ale słuchajcie, no wariat to wariat, nie? Natomiast ekipa tutaj jakichś małolatów, czy chuj wie kogo, kręci kamerą, oczywiście tutaj taką pokładową. I słuchajcie, kozaczą tak trochę, nie? Zobaczyli, że wariaci, to się odpuszcza, no. Nie zaczepia i tak dalej. A słuchajcie, co oni pierdolą, jak takie dzieciaki, kurwa. O. No wariaci, pojechałby sobie dalej, trochę pozaczepiał i by nie było tematu. A słuchajcie, co się dzieje? Dzieje się to, że zobaczyli wariaci z tego Golfa kombi, że tu ci z tej Insignii, kurwa, kozaczą, cwaniakują, a to zwykłe placki. No i tamci co, skorzystali z okazji, no i chcą się tutaj nie powygłupiać z nimi, bo normalnie nie reagują. A tutaj tam była jakaś tam, słychać było coś takiego na stop chama, coś tam, coś tam. No i masz, kurwa, na stop chama, ciesz się, że ci nie wpierdolił. Policja ma to w dupie, bo później tam dzwoniliście. Nie wiem, jak to się skończyło. Jedź, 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 o takie jakieś dziwne głosy. Słuchajcie, no wariaci nie powinni tak robić, wiadomo, nie? Ale wariat jest wariatem. Ale słuchajcie, wina też jest po stronie tych nagrywających, no. Tego, co kierował. Powinien sobie zjechać. Nie wiem, no, pomachać, głupa przypalić czy coś, nie? Tamci by zobaczyli, że jest, wiecie, nie? Coś tam, coś tam, jakieś takie normalne zachowanie, pozytywne. Pojechaliby sobie w pizdu. Także Polaczki pierdolone, zanim coś wrzucacie, zastanówcie się, czy kurwa wasza wina też nie jest w tym wszystkim. Oczywiście wina tamtych jest, wariatów, nie? Ale wasza też jest, no. Nauczcie się trochę kurwa psychologii albo czegoś. Nie jesteście kozakami, żeby się z nimi napierdalać. O, przygłup. Dzwoń na policję teraz, dzwoń, kurwa. Przyjebałby ci, to byś zamknął pizdę, kurwa, na 2 miesiące w szpitalu byś se, kurwa, poleżał. Mongole jebany. No i tak to jest w tej naszej Polsce, proszę państwa.
Także no, nie reagujcie, nie denerwujcie, bo wariata to nakręca, no. To jest jego pożywka, tak? A to, że jeden z drugim sobie na stop chama, bo ja widzę, że główny cel to jest, o kurwa, film będę miał zajebisty na stop chama, dogonię go. Kurwa, przez to twoje gonienie właśnie sytuacja się tego. Tam jeszcze widać było później wyprzedzenie. Na chuj go wyprzedzałeś, powiedz mi. Jeszcze bardziej go wkurwiłeś, no. Jechał sobie przed tobą, najwyżej by ci zajechał, to byś... Miałem takie różne sytuacje. Już nie będę wychodził i się napierdalał z jakimś przygłupem z tira, to wam kiedyś opowiem, nie? No, już sracie w gacie, kurwa, wszyscy. No kurka wodna, zadzwoń, zadzwoń na policję. Nie dzwoń. O, jakaś cipa tam też, kurwa, się odzywa. O. No to u was ta kurwa ekipa, to nawet nie możecie się zdecydować, czy chcecie zadzwonić, zrobić kupę, kurwa, czy cokolwiek innego, no. Także polskie przygłupy, zanim coś wyślecie, kurwa, to naprawdę przemyślcie, kurwa, bo tu naprawdę wychodzicie na idiotów w tej sytuacji, no. Dziękuję, zapraszam na następne komentarze. Największych przygłupów zawsze komentuję. No, na razie, pozdrawiam, hej.